Dzień dobry. Witam Was 13 maja po maturze rozszerzonej z języka niemieckiego. Jak zwykle gratuluję Wam znajomości języka. No, szczególnie, że ta matura była naprawdę bardzo wymagająca. Jeżeli po maturze będziecie szukać pracy z językiem niemieckim, to polecam tutaj moje trzy materiały. Po pierwsze, materiał o rozmowie kwalifikacyjnej w języku niemieckim. Tutaj widać, gdzie on jest. Po drugie, jak napisać CV w języku niemieckim, to może być przydatne. I po trzecie, język niemiecki dla kelnerów. Przechodzimy zatem do arkusza. Pierwsze słuchanie. To, co jest na czerwono, to są pułapki. Smakołyki nie są najlepszym środkiem treningowym. Wszystkie takie środki do treningu służące uszczęśliwiają psa. Nie, to nie było tak. Tutaj właśnie to jest w tych miejscach. Nie wiadomo, czy się nadaje, może wystraszyć psa, albo na przykład go zaboleć. Co zrobić, jeśli? Czy to są takie zastrzeżenia? W związku z tym tutaj pasuje C, że ostrożnie. Następnie, co jest faktem, a nie opinią. I teraz uwaga, fakt jest tutaj. Według danych kuratorium z Hamburga tylko 10% podróży klasowych odbywa się samolotem. Czyli w tym momencie, uwaga, to będzie ta tutaj odpowiedź. 10%. Natomiast gdzie są pułapki? Nie są za drogie, ponieważ ma być fakt, bo tutaj niektórzy twierdzą, że są za wysokie, prawda? Szkoły w Hamburgu, każda co czwarta wycieczka. Nie, ponieważ tylko w gimnazjach tak jest. I moim zdaniem to było bardzo trudne. To jest dobre do czytania, ale bardzo trudne do słuchania. I kolejny tekst o graficiarzu. Chciał na siebie zwrócić uwagę. Chce tak jakby skłonić ludzi do zastanowienia się. I to towarzyszy, opiekuje się dzieckiem z autyzmem. Gdzie to jest? Tutaj. Chciałem zaimponować. Tutaj ludzie się zatrzymują przed graffiti. On podchodzi i słucha interpretacji. I on tutaj jest Schulbegleiter, czyli towarzyszy w szkole dziecku autystycznemu, ale nie jest nauczycielem.
I w ostatniej odpowiedzi mówi o tym, który budynek chciałby poszprajować. I tutaj właśnie mamy ten obrzydliwy wieżowiec w mieście Ludwigsburg. To właśnie był ten fragment. Przechodzimy do zadania numer 2. I uwaga, osoba pierwsza była tak sympatyczna, że zdobyła to mieszkanie, czyli ta osoba pierwsza mówiła o D. Dzięki sympatycznemu zachowaniu. Osoba 2 przestała szukać mieszkania w tak zwanej WG, czyli Wohngemeinschaft, czyli tam, gdzie ludzie w kilka osób wynajmują, tylko została u rodziców i w związku z tym ta osoba numer 2 mówiła B, że zaprzestała, hat aufgegeben. Osoba trzecia ma w planie teraz w następne lato wziąć ślub. I tutaj będzie A, że znalazła miłość. Natomiast tutaj taką pułapką na czerwono jest, czyli kiedy wypakowałam moje walizki, moje rzeczy. Więc to jest pułapka, bo tutaj do tego można się było odnieść w kolejnym błędnie. Osoba czwarta mówiła, że najpierw chciała mieszkanie w pobliżu uniwersytetu, a teraz już się pogodziła z problemem i jest w innej dzielnicy, daleko, daleko od centrum. A więc osoba czwarta mówi F. Po długim poszukiwaniu już nie jest ważne, gdzie leży mieszkanie. I osoba piąta tutaj najpierw opowiadała, opowiadała, a dopiero na końcu rozpakowała swoje rzeczy. Czyli osoba piąta miała E w pierwszym Unterkunfcie, nie rozpakowała swoich rzeczy. I w związku z tym to C nie wystąpiło, natomiast pułapką było to, że można było ewentualnie to źle dopasować. Przechodzimy dalej. Mamy wywiad z młodym kucharzem. No i tutaj będzie oczywiście najwięcej wątpliwości, pytań. Wszelkie pytania proszę w komentarzu, będę się starała odpowiedzieć. Tutaj ten wywiad skróciłam do tych elementów, które są bardzo ważne. Czyli tak, tutaj ważne jest, że aus der regionalen Landwirtschaft, czyli z regionalnych gospodarstw, albo von lokalen Landwirten. To było powiedziane tutaj.
Co tutaj można wpisać? Po prostu cytat dokładny albo Produkte von lokalen Landwirten. To wszystko można nazwać regionale Produkte. I teraz pytanie, czy należy wpisać początek Herr Jäckle albo Er empfiehlt. W ubiegłym roku w kluczu odpowiedzi, który został opublikowany w sierpniu, były tylko podane te takie właśnie elementy, więc myślę, że to wystarczy. Na pewno tutaj ktoś jeszcze napisał coś innego. Co się wydarzyło? Er hat beim Probebacken ungewollt ein Feueralarm ausgelöst. Tutaj to było. Że tutaj właśnie, czyli przypadkowo wywołanie alarm przeciwpożarowy, czy wzbudzili. Została zaalarmowana straż i przybyła straż pożarna, prawda? I też myślę, że ktoś mógł tutaj coś o tej straży napisać i że przyjechała straż. Czy to jest konieczne? No. Er hat ein Feueralarm ausgelöst. Wydaje mi się, że to by wystarczyło, bo to jest in der Küche. Pytanie było in der Küche. Co się w kuchni wydarzyło? Czyli, że wzbudził alarm przeciwpożarowy. A to, że bez zamierzenia, ungewollt, czyli nie planował i że przy pieczeniu, no to w sumie to już są elementy dodatkowe, czyli wydaje mi się, że to powinno wystarczyć. Jakie danie tutaj z dzieciństwa? Die Ente obligatorisch mit Knödeln i zu Weihnachten warten alle meine Gäste auf Ente mit Knödeln, czyli kaczka z knedlami. Przy czym tak, tu jest rodzajnik die Ente, a tutaj nie ma, bo tu mamy auf. I teraz wydaje mi się, że tutaj powinno być odpowiedzią Ente mit Knödeln, ewentualnie die Ente mit Knödeln. Czy te knedle są ważne? No to zdecyduje klucz. Kaczka. No, na przykład moja mama zawsze opowiadała o kaczce z pomarańczami, więc mogą te knedle być ważne, ale to decyduje CKE. W sprawie knedli wypowie się Centralna Komisja Egzaminacyjna. I tutaj przykładem jest babcia. Tylko tutaj było meine Oma, więc tutaj on musi napisać seine Oma. Teraz taki miły tekst o komplementach. Uwaga, jeden tekst pasuje do dwóch takich rzeczy z tabelki, czyli szybciuteńko. Precyzyjnie powinien być sformułowany, tutaj precyzyjnie, no to będzie C. Seien Sie konkret. Następne, tylko szczere komplementy machen uns glücklich, szczere komplementy machen uns glücklich, to tutaj będzie A, że komplementy machen glücklich, auch den, der sie macht. Także tego uszczęśliwiają, kto te komplementy mówi. Trzecie, Mówi się coś miłego, bo taki jest zwyczaj. To będzie B. Czyli w naszej kulturze tak często występuje w życiu codziennym. Nie we wszystkich częściach świata ma taką samą wartość komplementy, komplementowanie. Nie, ponieważ tutaj mamy Zachód, a tutaj mamy kulturę Azji i opis dlaczego. I w ciężkich sytuacjach nas wzmacniają komplementy, to będzie A, ale tutaj nette Worte, wenn man mit Problemen zu kämpfen hat. Dwa razy A w tej grupie. Czytanie. Usunięto 5 fragmentów i tu od razu już je wkleiłam w kolorze innym. Das änderte sich allerdings od razu. To się zmieniło, kiedy producent taki i taki zaprezentował nowego drona. W wielu już elementach naszego życia, w wielu obszarach naszego życia są używane drony. Tutaj mamy o produkcji filmowej, że już jest teraz takie dronowanie. Standard der modernen Bildmontage. Tutaj mamy, że straż pożarna może wyłapywać pożary. A tutaj mamy, że szybkość dostawy jest ważna na przykład przy medykamentach i próbkach laboratoryjnych. I nie było tego D o zezwoleniu na nocne loty. List w butelce. Uwaga, najpierw pokażę, gdzie to jest. Tutaj odpowiedzi. Na końcu każdej historii mrugał okiem i Sophie nie była pewna, czy to, co opowiada, jest prawdą. I to było dla niej najlepszą zabawą. Zastanawiać się nad tym. Tutaj mamy, że ktoś się włóczył wzdłuż plaży, den Strand entlang. Ha! Pierwsza matura, którą widzę, żeby było słówko entlang. Naprawdę, szczerze gratuluję naprawdę autorowi. Tutaj mamy znowu pierwszy raz, chyba widzę na oczy, na maturze, czas zaprzeszły plusquamperfekt. Na moim kanale jest film z tym czasem zaprzeszłym. Czyli tą lalkę on kupił, nie? To ten czas zaprzeszły mówi, że coś było nie w przeszłości, tylko w zaprzeszłości. I tutaj babcia ma na imię Meta. Przy pierwszym ma być to, czyli C. Przy drugim ma być to A. Przy trzecim ma być lalka. I teraz mamy z ostatniego tekstu, znaczy, że dziadek opowiadał o sobie i swojej żonie, czyli ta babcia ma na imię Meta.
Dalej a propos tych listów w butelce. Tutaj już skróciłam to wszystko do tych fragmentów. Die meisten Absender der Flaschenpostbriefe, an welchem Ort ihre Flasche gefunden wurde. Ewentualnie zamiast an welchem Ort można było na przykład napisać wo, gdzie, wo ihre Flasche gefunden wurde. Teraz diese Post kam von drei kleinen Kindern, die auf der deutschen Insel Rügen Urlaub machten. I wrzucili znowu czas zaprzeszły. I w związku z tym odpowiedź będzie: Die Flaschenpost, die von drei Kindern ins Meer geworfen wurde, schwamm innerhalb von 10 Tagen die Strecke von der Insel Rügen. Nie wiem, czy nie powinno być von der deutschen Insel Rügen, bo oni tam w sumie byli w Lettland, czyli w Łotwie, ale znowu Insel Rügen jest tylko w Niemczech. No więc w związku z tym ja tu wpisuję Insel Rügen i myślę, że wystarczy. Als Oliver Lück seinen Flaschenpostautomaten am Strand aufstellte, reagierten viele Menschen, tutaj zareagowali, auf den ersten Anblick. I teraz z tego tekstu są dwie możliwości. Albo reagierten verwundert, albo tutaj mamy erstaunen, czyli ja bym tutaj mogła to przekształcić na erstaunt, że byli zdziwieni. Czyli teoretycznie tutaj są dwie możliwości. No, tutaj niedaleko mnie jest automat z bukietami kwiatów, ale automatu z butelkami do wyrzucenia jeszcze nie widziałam. W sumie ja bym nic nie wrzuciła do morza, tak żeby nie brudzić, przecież to się może rozbić. Po spotkaniu z właścicielem małej księgarni wpadł na ten pomysł, czyli das Gespräch mit dem Besitzer einer kleinen Buchhandlung, czyli z właścicielem einer kleinen Buchhandlung. Wydaje mi się, że to einer kleinen można sobie darować, więc pewnie by było tylko mit dem Besitzer, tak myślę, ale to nie będzie einer Buchhandlung. Przy czym właściciel księgarni nazywa się po niemiecku ein Buchhändler. Ein Buchhändler, czyli ewentualnie mit einem Buchhändler. Tylko wtedy by trzeba było tu pilnować rodzajników. Jeżeli macie pytania w komentarzu, to napiszcie, jaki rodzajnik tutaj napisaliście. Mit einem Buchhändler na przykład, czy mit dem Buchhändler. Przechodzimy dalej. O, tutaj szybko i sprawnie. Pierwsza luka weitergegeben. Druga luka to było nach, a tutaj ma być bevor.
Trzecia luka, tutaj było auf den richtigen, czyli czwarty przypadek, czyli w tym momencie 7.3 ma być tutaj auf, auf, bo tu mamy warten, zdaje się, aha, warten, warten auf den richtigen. Czwarta luka, führen, prowadzić, kann, kann führen, bo zwróćcie uwagę, że to jest czasownik modalny, czyli kann zum Ertrinken führen. Beweise, dowody. Beweise, metody, współpracownicy, zbiory. No więc tutaj muszą być dowody tej teorii. Keine Beweise. I w szóstym ma być nichts, czyli nic. Nie ma nic wspólnego z pełnym żołądkiem. Znaczy tak jest tam napisane, ale ja w to wierzę. Przechodzimy dalej, krótko i szybko. W pierwszym ma być wie, czyli jak. W drugim ma być Hand. W trzecim ma być tragen. W czwartym ma być kurz, znaczy kurz. Dobrze, lecimy dalej. Cztery wyrazy. Sie gehen regelmäßig zum intensiven Training, czyli zum, czyli um dort intensiv zu trainieren. Prawda? Tu mamy zu, więc tutaj też ma być zu. Zum Training, um zu trainieren intensiv. Vor dem Treffen mit Eva, czyli bevor sich Peter mit Eva trifft. No tutaj jest oczywiście pułapeczka. Na pewno ktoś napisał trefft. Ma być trifft. Igor muss sich beeilen, sonst verpasst er den Zug. I tutaj mamy damit Igor den Zug nicht verpasst. No i tutaj piękna, piękna rzecz. To są takie formy ekwiwalentne dla czasowników modalnych. Trzeci raz mam zaskoczenie pozytywne, ten czas zaprzeszły, przyimek entlang, a tutaj mam formy ekwiwalentne dla czasowników modalnych. I ostatnia rzecz, czyli wypowiedź. Tu mamy rozprawkę, zalety i wady, czyli uwaga, najpierw teza. W wielu rodzinach wprowadza się zwyczaj wyłączania telefonów komórkowych na czas wspólnych posiłków. To ma swoje zalety i wady. No mniej więcej tak powinno wyglądać. Omawiamy zalety, omawiamy wady i na końcu podsumowanie jakieś na zasadzie w różnych rodzinach może być to różnie. I drugie, wracamy z dni otwartych i mamy napisać artykuł, czyli po pierwsze tytuł obligatoryjnie, po drugie wstęp interesujący na zasadzie, no już jest ostatnia chwila, żeby zdecydować, gdzie chcę studiować. Potem mamy opisać to, opisać to i na końcu podsumować, na przykład mam nadzieję, że mój tekst Wam pomoże w tej decyzji.
No i to już jest wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy. Kto będzie to oglądał za rok, czyli przenoszę się teraz w czasie do roku 2026, kto za rok przed maturą będzie sobie to oglądał, a powiem Wam, że statystyka kanału bardzo tak 2 dni przed maturą to już mocno skoczyła do góry. Kto to będzie oglądał, to polecam playlistę Matura podstawowa, matura rozszerzona i tam można też zobaczyć różne ćwiczenia, też starsze, ale przydatne. No to w takim razie dziękuję i do usłyszenia.